Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zdrowia na wakacjach. Ja nazywam się Alek Biesiada i jestem lekarzem i autorem bloga lekarz rodzinny kropka blog. Dzisiaj krótko na temat tego, jak poradzić sobie z ciałem obcym w oku. Najczęściej, kiedy znajdujemy się w takich okolicznościach jak ja dzisiaj, czyli na plaży, dochodzi do zaprószenia oczu, y, zwykle piaskiem. Czasami dochodzi do tego, y, na skutek tego, gdy jedno dziecko sypnie piachem drugiemu dziecku prosto w oczy, a czasami po prostu bardzo mocno wieje i wtedy ten piasek dostaje się pod powieki. Również inne drobne ciała obce, na przykład podczas prac domowych i prac ogrodowych w okresie wakacyjnym, mogą się dostać do okolicy podpowiekowej. Najważniejszym zadaniem, które stoi przed nami w takiej sytuacji, to odpowiednio intensywne płukanie gałki ocznej. Gałkę oczną płukamy tym, co mamy do dyspozycji pod ręką. Zwykle jest to bieżąca woda. Ta nadaje się bardzo dobrze. Jeśli mamy pod ręką sól fizjologiczną albo krople oczne, te również możemy zastosować do płukania pod warunkiem, że są one obojętne. Płukanie powinno wypłukać nam to ciało obce. Płuczemy powiekę, pod powiekami bardzo intensywnie, odciągając dolną powiekę maksymalnie bardzo jak jesteśmy tylko w stanie i prosząc poszkodowanego, aby ruszał gałką oczną w różnych kierunkach. Jeśli ciało obce jest wbite w okolice pod powieką albo w okolice gałki ocznej, nie próbujmy usuwać go samodzielnie, a zgłośmy się do najbliższego lekarza, który powinien udzielić nam pomocy. Jeśli będzie w stanie ewakuować ciało obce, pomoże nam. Jeśli nie, wezwie konsultującego lekarza okulistę albo zaproponuje nam konsultację w najbliższym oddziale dającym taką możliwość w zakresie opieki okulistycznej. Warto mieć przy sobie, zwłaszcza wtedy, gdy wybieramy się w rejon piaszczysty albo do prac ogrodowych, yy, przydatne w takich sytuacjach sól fizjologiczną w małych opakowaniach oraz chusteczki do pielęgnacji okolicy oczu. Życzę Wam dużo zdrowia podczas Waszych wakacyjnych podróży i zapraszam do serwisu zdrowie na wakacjach kropka p l oraz na mojego bloga lekarz rodzinny kropka blog. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrowia.